dwieście czterdzieści królików i ponad czterysta pięćdziesiąt gołębi wraz z drobiem ozdobnym. Opolskie Towarzystwo Hodowców Drobnego Inwentarza zorganizowało w stolicy regionu czternastą Opolską Jesienną Wystawę. W ten weekend każdy może ją odwiedzić, by spotkać się z hodowcami i obejrzeć najlepsze okazy konkursowych zwierząt.
Dla hodowców wystawa w Opolu to już wieloletnia tradycja. W budynku Ludowego Klubu Jeździeckiego Ostroga zagościły zwierzęta zaliczane do drobnego inwentarza.
Popularyzacja gołębi rasowych, królików, yy, drobiu ozdobnego, no i zachęcania ludzi do wstąpienia w nasze szeregi.
Wystawa jest bardzo, bardzo nam się rozrasta, ponieważ bardzo dużo chętnych przyjeżdża z całej Polski.
Na tegorocznej wystawie swoje zwierzęta prezentuje aż pięćdziesięciu doświadczonych hodowców. Zajmują się tym od wielu lat, a sama hodowla jest dla nich nie tylko ciężką pracą, lecz przede wszystkim życiową pasją.
Około dziesięciu lat. Jak poszedłem na emeryturę, zacząłem się bawić w króliki. To jest rasa ol-, belgijski olbrzym niebieski się nazywa. Bardzo rzadka rasa w Polsce. No i wagę mają taką akurat, nie? Średnią dziesięć kilo.
Na wystawie królują jednak różne rasy gołębi, których budowa ciała i różnorakie kolorowe upierzenie wzbudzają niemałe zaciekawienie.
Kinga mamy, yy, Mondajny, garłacz angielski, staroniemieckie garłacze. No i dużo wiele gołębi bym mógł wymieniać, no ale dużo ras mamy.
Najpopularniejszą rasą gołębia był garłacz górnośląski koroniasty, który najczęściej występuje na krajowych wystawach.
Moje gołębie już osiągnęły duże sukcesy na krajowych wystawach. Jestem, kilkakrotnie byłem wyróżniony w tej rasie, kilkukrotnie moja kolekcja zajmowała miejsca w top trzy.
Niezmiennie najważniejszym elementem każdej wystawy jest ocena zwierząt. Sędziowie sprawdzają poszczególne parametry według wzorca danej rasy, na które składają się między innymi wielkość danego okazu, postawa czy umaszczenie.
Są karty oceny i każde zwierzę jest ocenione po to, żeby hodowca wiedział, co hoduje.
No głównie sędzia, jako sędzia, jak ocenia gołębi, gołębie to zwraca na budowę gołębia i na, jak sama nazwa mówi, garłacz górnośląski koroniarny. Czyli chodzi głównie o koronę tego gołębia, o rozetę.
Wystawę można zwiedzać również jutro.